Teraz sprawdzimy, czy Fretka będzie broniła jedzenia, które tak jej smakuje, czy będzie atakowała rękę. <laughs> Będzie atakowała. <laughs> No tam jest bezpieczniej, tam sobie może jeść. No, czyli jeszcze troszkę czasu trzeba poświęcić, żeby ją przygotować do życia w domu. Najwyraźniej jeszcze ciągle boi się o to, że zabraknie jej jedzenia, że musi o nie walczyć, musi je pilnować. No ale ten zapał, z jakim gryzie mięsko z kośćmi. Z poprzedniego skrzydełka zostało tylko kilka wiórków z tej największej części kości. Same kocie łakocie. No i starczy tego.